Czy kiedykolwiek czułeś, że jakaś niewidzialna siła sabotuje twoje szczęście? Że wpadasz w te same destrukcyjne wzorce w relacjach, w pracy, w sposobie, w jaki o sobie myślisz i nie wiesz dlaczego? To nie przypadek, to echo przeszłości. W środku ciebie żyje ktoś, kogo zbyt długo ignorowałeś. To twoje wewnętrzne dziecko. I to ono w tej chwili może po cichu kierować twoim życiem, twoimi lękami i twoimi największymi marzeniami. W tym filmie obiecuję ci jedno. Nie tylko zrozumiesz, czym jest ta potężna siła w twojej psychice, ale otrzymasz pierwszy konkretny klucz, by zacząć z nią rozmowę. Zostań ze mną do końca, a odkryjesz, dlaczego to najważniejsza relacja, jaką kiedykolwiek zbudujesz. Więc czym ono właściwie jest? Wewnętrzne dziecko to nie jakaś ezoteryczna fanaberia. To potężna koncepcja psychologiczna. Wyobraź sobie, że twoja podświadomość jest jak gigantyczna biblioteka, w której zapisano każdą sekundę twojego życia. Twoje wewnętrzne dziecko to zbiór wszystkich tych wczesnych nagrań. Twoich radości, twoich lęków, twoich przekonań i co najważniejsze, twoich niezaspokojonych potrzeb z dzieciństwa. To ta część ciebie, która wciąż odczuwa świat w sposób, w jaki odczuwało go dziecko. Z całą jego wrażliwością, kreatywnością i bólem. Każdy z nas ma w sobie takie dziecko, ale nie każde z nich jest szczęśliwe. Kiedy w dzieciństwie twoje potrzeby, miłości, akceptacji, bezpieczeństwa nie były w pełni zaspokajane, twoje wewnętrzne dziecko zostaje zranione. To zranione dziecko nie znika, gdy dorastasz. Ono się ukrywa. I z ukrycia próbuje zdobyć to, czego kiedyś mu brakowało. To dlatego jako dorosły panicznie boisz się odrzucenia. To twoje wewnętrzne dziecko, które boi się, że znowu zostanie samo. To dlatego tak często przepraszasz i starasz się zadowolić wszystkich wokół. To twoje wewnętrzne dziecko, które nauczyło się, że musi być grzeczne, by zasłużyć na miłość. To dlatego odkładasz na później realizację swoich marzeń, bojąc się porażki. To twoje wewnętrzne dziecko, któremu kiedyś powiedziano, że nie jest wystarczająco dobre. Każda prokrastynacja to tak naprawdę zamrożony strach z przeszłości. Te reakcje nie są logiczne, są czysto emocjonalne. To reakcje dziecka w ciele dorosłego. Ono nie rozumie, że sytuacja się zmieniła. Ono wciąż przeżywa dawny ból i próbuje cię przed nim chronić za pomocą starych, nieskutecznych strategii. Ale istnieje też druga strona medalu. Zdrowe, zaopiekowane wewnętrzne dziecko. To ono jest źródłem twojej kreatywności, spontaniczności, radości z małych rzeczy i zdolności do prawdziwej, głębokiej zabawy. Pomyśl, kiedy ostatni raz śmiałeś się do łez bez powodu? Kiedy czułeś czystą, niczym nieskrępowaną ekscytację?
To były momenty, gdy pozwoliłeś swojemu wewnętrznemu dziecku przejąć stery. Problem polega na tym, że nasze zranione dziecko krzyczy o wiele głośniej niż to szczęśliwe. Jego ból dominuje, sabotuje twoje decyzje i trzyma cię w pułapce lęku. Jak więc zacząć proces leczenia? Jak nawiązać kontakt? Nie powiem ci, idź na terapię, choć jest ona niezwykle pomocna. Dam ci coś, co możesz zrobić tu i teraz, zaraz po obejrzeniu tego filmu. Pierwszy krok to nie analiza, to uznanie. Musisz uznać, że ta część ciebie istnieje i ma ci coś ważnego do powiedzenia. Znajdź spokojne miejsce, zamknij oczy i zadaj sobie w myślach jedno proste pytanie. Czego teraz najbardziej potrzebujesz? I czekaj na odpowiedź. Nie analizuj. Po prostu słuchaj. Odpowiedź może cię zaskoczyć. Może to być: chcę odpocząć. Chcę, żeby ktoś mnie przytulił. Chcę się pobawić. To nie jest głos twojego dorosłego ja, które myśli o rachunkach i obowiązkach. To szept twojego wewnętrznego dziecka, które w końcu dostało szansę, by zostać usłyszane. Odpowiedź, która przyjdzie, może być szeptem. Zapisz ją, uhonoruj ją. To pierwszy list, jaki otrzymałeś od swojego prawdziwego ja, od bardzo dawna. To ćwiczenie to początek dialogu. To jak spotkanie z przyjacielem, którego nie widziałeś od lat. Na początku może być niezręcznie, ale z czasem ta więź stanie się twoją największą siłą. Kiedy zaczniesz słuchać swojego wewnętrznego dziecka, zamiast je uciszać, dzieje się magia. Zaczynasz rozumieć swoje nielogiczne reakcje. Zaczynasz dawać samemu sobie to, czego nie dostałeś od innych. Akceptację, współczucie i bezwarunkową miłość. To jest właśnie transformacja. Zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą, a nie wbrew sobie. Twoje relacje stają się zdrowsze, bo nie szukasz już w partnerze rodzica, który ma wypełnić twoją wewnętrzną pustkę. Twoja praca staje się bardziej satysfakcjonująca, bo przestajesz kierować się strachem przed porażką, a zaczynasz podążać za autentyczną pasją. Odzyskujesz swoją energię życiową. Energię, która do tej pory była zużywana na tłumienie starych ran i kontrolowanie emocji. Nagle masz siłę, by tworzyć, by marzyć, by żyć odważnie. To nie jest proces, który kończy się z dnia na dzień. To podróż. Ale to najważniejsza podróż, w jaką kiedykolwiek wyruszysz. Podróż do domu, do samego siebie. Jeśli jesteś gotów kontynuować tę podróż i nauczyć się konkretnych technik uzdrawiania tych najgłębszych ran, subskrybuj kanał.